Hej, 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 witajcie wszyscy. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Jesterem. No i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Trembling, air feels like October sky.
Nieźle.
Yy, premium?
Czemu znowu bypass? Nie rozumiem tego.
Co ja?
No, no czemu odbiegałeś od ciała w sumie?
Nie.
Tak.
Nie.
Nie. Nie.
Nie.
Nie, serio, premium, wybiegam z elektryka, ty biegasz do elektryka przy wejściu jest...
Nie.
Przy wejściu do elektryka.
Ale tylko że działa. Tam nie ma ciała, ja nie wiem, o co się chodzi.
Dobra, ciało jest przy wejściu do elektryka.
Znak, kto był obok ciebie?
Y, to była Zatia.
No.
<laughs> Zatia się pyta.
Nie no, świetne.
Nie. Mon...
Nie no, koło Zatii.
Mo, Mo, monster.
Byłem w boiler. Koło boiler. A, wcześniej?
Dobra.
Ma.
Czekaj, muszę sobie teraz przypomnieć.
Okej.
Hmm.
Intensywne myślenie.
Chyba byłem koło Backstu.
W sumie to nie wiem, po co mi to było.
No,
Test pamięci, test pamięci.
Nie pamiętajcie o tym premiumie, że odbiegał od ciała.
Ja idę na obiad.
Dobra, Dobra.
Kurde.
Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shell. And it's not so binary.
Nie.
Wenty, gdzie jesteś?
W labie.
Dlaczego odbiegałeś od ciała?
Gdzie odbiegał?
Bo, bo, bo mogę, bo mam, mam nogi. Mogę.
A gdzie A gdzie on?
Serem, to dobra, to skip, skip. Nie no.
Czekaj, czekaj, ale gdzie on odbiegał? W labie jest ciało?
Ciało jest nad ofisem i dosłownie biegł w moją stronę, potem zaczął uciekać do laba i ja tam poszedłem, gdzie od, odbiegał i no, i znalazłem ciało.
Ej.
A ty, Wenty, mówisz, że w labie jesteś, tak?
Ale... Szukałem bo-
Nie, a to akurat wchodził, wchodził do laba.
No zabójca w labie gdzieś jest, okolice laba. No dobra, wydałem swoją rolę, no tyle. Skip.
Hmm. Skipnijmy co.
Ej.
No.
No, no i czemu ona mnie trzyma?
A.
Kliknę go z lobby od razu.
Boże, nie. Spokój.
How we journey to ourselves. So how can I help Watching the clouds pass through. No clue of the time, no reason to be so due. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm tracing you.
Dobra, e, ciało na adminie. E, wychodzę z dolnej deko i widzę ciało.
E, ciało ma jakieś siedem sekund.
Tyle powiem.
Kogo zgłosiłaś?
Kto był...
E, czekaj, czekaj. Chyba Wenty to był. To nie był żółty. Albo Fanfas, bo coś takie różowate kolory to są.
No. Dobra, ja mam pytanie, kto był po dwa teraz?
Ja byłem siedem jeden V był, w sensie, o to chodzi. To ja.
A skąd tam przyszedłeś?
Ja jest.
Przyszedłem od góry.
A druga osoba? Też była tam?
E, ja.
Ja byłem w
Ja jestem na... Ja jestem w O dwa, robię kabelki w tym momencie.
I skąd przyszedłeś?
Na początku rundy, jak były światło, sobie z admina poszedłem tam do elektryka, wi- miałem tam jakby kątem wizji, widziałem tam B X T U, ale że stwierdziłem, że boję się, że zginę, to nie naprawię światła i poszedłem sobie w dół do O dwa.
Dobra, i jeszcze Polak, tak?
Tak, tak.
Ty skąd przybiegłeś do O dwa?
Z elektryka naprawiałem światło z B X T U.
No dobra, bo ciało jeszcze jest nad weaponsami jedno. Nie wiem, czy to któryś z was, ale raczej nie.
Ile to ciało ma sekund? Wiem, że za pięć.
Gdzieś ciało? Gdzieś ciało?
E, Nad weaponsami.
Gdzieś ciało?
Wiem, że ciało Zati jest y, dłuższe na pewno. Bo byłem na Vitalsach przez
No nie wiem. Jak na Vitalsach?
No byłem na początku rundy na Vitalsach.
A jakie ciało? Jakie ciało?
Nie wiem, reporta tylko miałem.
Szansa, że może to być Shiru.
No.
Czemu Shiro?
Mm.
Aha.
Ja zostawiałem Shira z Zatią właśnie.
Ale nie, jest ta- No właśnie, no.
Ale ja, jestem na Vitalsach w labie i ciało Zati nie ma więcej niż siedem sekund.
też ich zostawiłem.
Na pewno Nie ma.
No jak nie ma? Ma.
No.
No przecież widziałem, no padła, no i
pewno.
Skąd wiesz?
Jak, no,
siedem jeden za dwa, no. Skąd wiesz? A, nie wiem, dobra.
poczekaj, ja byłem na początku rundy, poszedłem na Vitalsy, zgasły światło, jakoś dziesięć sekund po tym padła Zatia i poszedłem szukać ciała.
No, ja byłem na Vitalsach i ciało może z pięć sekund byłem.
No to jest niemożliwe, że fejkujesz rekrutację teraz. Nie byłeś na Vitalsach.
No nie. Byłem na Vitalsach, teraz jestem w labie na Vitalsach.
Nie wiem, kombinujesz coś.
ja tam No.
Ja wiem, co widziałem, no. Zatia pada pierwsza, jakoś, nie wiem, dwadzieścia sekund temu nawet chyba, nie siedem sekund, więc coś kombinujesz.
Ja na tego Shira daję.
Nie no, jeszcze nie chyba.
Nie wiem, zróbcie jak chcecie, tylko ja wam mówię, że on fejkuje Alfredosy.
Mhm.
Dzięki za dwa głosy.
Spoko.
Pause myself, hold my breath before I die. Like jellyfish beneath the surface, the sparks that make us thrive. And I see the never-ending show.
Sorry, że na światłach, ale lokalizację poproszę. Polak, Polak, gdzie byłeś?
Ale ja nie. Ja nie mogę.
Yy, stałem na ciele, chciałem mnie zreportować.
Stałeś? No, no to, no to zabiłeś Polak.
A?
Obok ciała. Właśnie. Nie, ja teraz biegam do
Ale ciało ma już trochę. Ciało...
No ma już trochę. Ja teraz...
No to czemu tak się kręciłeś na tych ciałach?
Jakby patrz, teraz biegam do
Chłop ma osiemdziesiąty ósmy poziom. On jest jakimś, nie wiem.
Dobra, Nieważne.
Kim.
Jezu, dobra. To ja mogę jeszcze chwilę.
No, po-
Po prostu wbiegam sobie do elektryka, biegam, nie wiem, wchodzę na światła, widzę ciało fioletowe, chcę reportować, nagle ty zgłaszasz.
Dobra, do tego wrócę. Zynek, gdzie jesteś?
E, w komsach.
E, siedem, jeden, Z V.
Komsach.
Shiro,
Ja wchodzę do weaponsów.
Scooby.
Ja jestem pomiędzy storage'em a labem, właśnie wychodzę z laba.
To mogę potwierdzić, a Zalanik?
Słucham cię.
No gdzie jesteś?
W komsach.
No dobra, no to, no to, to jest Polak, no. Na sto procent.
Y, Dlaczego?
Te ciała mają już długo, no ty tam czekałeś, żeby zabić kogoś.
Właśnie,
Ty, albo Ikor go zabił i okliruje tego, Skubiego, że niby...
czekajcie.
O,
No, jakże wbiegam do elektryka, widzę ciało, jakby czemu to jest niemożliwe, że...
No ma na pewno z dziesięć sekund ciało.
No, możliwe, no ja po prostu teraz wbiegłem do elektryka od, od dwa i widzę ciało, chcę zareportować.
No ale dobra, czemu nie zgłosiłeś od razu? Jak widzisz, że masz reporty dwa, no to czemu nie zgłosiłeś?
Są role typu altruista medium.
No ale ten, altruista ile ma tam? Dwie sekundy. Albo sekundy. No dla mnie to jest Polak, no.
No, a jakby, Czy podejrzane, że odczekałem
Na sto procent.
Czekajcie jeszcze.
sekundę? Jakby nie rozumiem tego.
Jeszcze raz?
Podejrzane dla ciebie, że odczekałem dwie sekundy, czy coś takiego? Jakby nie rozumiem już teraz.
No ale no, Tam dłużej byłeś, no to nie był na pewno altruista, bo ciała były dłużej, no mogłeś zgłosić po prostu te ciała od razu. To wyglądało, jakbyś czekał, żeby jeszcze kogoś zabić.
Widziałem... Czekaj, ale jak według ciebie miałem zabić drugą osobę teraz, bo to jeszcze...
No nie wiem, zbijałeś sobie cooldown przy tych ciałach, no.
Czekajcie chwilę, e,
Mi się wydaje.
Cooldownu miałem zbijać?
dajcie powiedzieć, please.
No powiedz.
Kto był w komunikacji? Kto był w komunikacji?
A gdzie jest ciało? Tak ogólnie?
No, gdzie jest ciało?
Weź się do L.
Weźcie do elektryka.
Dobra. To był w komunikacji.
Ja byłem siedem Z V.
No ja.
Zynek i siedem jeden Z V, to oni są na pewno czyści.
No ja O, tak.
No to te osoby są czyści. Ikor chyba zabił w Ele i clearuje Skubiego.
Co?
To a może to loversy padli? Bo to dwa fragi czy jeden był?
Ikor clearuje Skubiego, a on jest duo impo.
Dwa, dwa. No co wy gadacie?
Albo coś takiego.
Dobra, skipnijmy.
O, to jest ten.
Walcie Polaka.
Ja wcale się nie zdziwię.
No co wy robicie?
Wcale się nie zdziwię.
Dodali się, nawet ja na niego nie dałem.
Jesteście niepoważni. Ale no, Dobra, nie narzekam, dzięki.
Chyba że Jess. Ale-
Co wy zrobiliście?
Aha.
Serio?